Słucham? Przecież tutaj w lasach głębokich żyją tylko gryfy i smoki, i polarne misie. Tu w ogóle jest jakieś cywilizacjum? In vitae, nie słyszałem o czymś takim jak Lechia. Roma murum ma silne, legionarus wyszkoleni, dyscyplinum! Roma potężna est, Rzym jest niepokonany!
Ja nie pokonam? Ja nie pokonam?
I co teraz z tym zrobimy?
No nie wiem. Króla lepiej nie denerwować, bo rozsierdzony król oznacza wizję co najmniej tygodnia w ciemnym i wilgotnym lochu.
Ale chcesz pozwolić na to, żeby nikt poza nami samymi nie wiedział o Wielkiej Lechii?
Nigdy. Musimy działać. Wyjeżdżamy.
Dokąd?
Do Rzymu!
Tak, tak. To nawet całkiem ciekawe. W sumie, słuchając waszej opowieści, nie spodziewałem się spisegu.
Nikt nie spodziewa się spisegu!